Hej, ja jestem Julka, a wysłuchacie podcastu Przed 30. Coś czuję, że ten dzisiejszy podcast zapali wręcz w Was wiele emocji, ale we mnie na pewno też. Dzisiaj temat trudny <laughs> dla niektórych z nas. Między innymi poplotkujemy sobie tutaj, znaczy ja sobie poplotkuję, jak to w tym podcaście tutaj zawsze jest. Limity, albo jak kto woli, granice u dzieci. Dlaczego są tak ważne i dlaczego może ja jako mama przez ostatnie lata tak bardzo się ich bałam? Dlaczego mi samej limity u dzieci, które powinniśmy im wręcz wyznaczać, wydawało mi się strasznie, panicznie się <laughs> wręcz ich bałam, co może wydawać się naprawdę dla niektórych z Was bardzo komiczne, ale tak właśnie było i dzisiaj o tych wszystkich moich rozterkach sobie porozmawiamy. Będąc mamą popełniłam wiele błędów, ale chyba jednym z takich największych błędów, który popełniłam i otwarcie naprawdę mogę dzisiaj już o tym tutaj mówić, jest brak limitów u moich dzieci, brak jakichkolwiek, wiecie, takich dobrze wyznaczonych granic. Moim dzieciom, no dobra, nie było wolno zawsze wszystko, ale te granice mogłam naprawdę i te limity popchnąć bardzo, bardzo daleko. I czasami musiałam popychać swoje limity, żeby nie wyznaczać tych limitów dzieciom, co nie jest tak naprawdę dobre. Wydaje mi się, że zakorzeniło się to we mnie, jak mój synek był taki malutki, a ja byłam samotną mamą. W sumie tak naprawdę przez 2 lata musiałam być mamą i tatą w jednym. Nie miałam, wiecie, ani ochoty, ani jakoś tak potrzeby, czy stawiania dziecku limitów, czy nie widziałam w ogóle potrzeby karania dziecka za coś. Od razu tutaj mówię, że ja jestem niesamowicie, niesamowicie przeciwna jakiejkolwiek przemocy fizycznej czy psychicznej w stosunku do dzieci. I chcę właśnie tutaj też powiedzieć, że ja przez wiele, wiele lat miałam wrażenie od razu, że jak postawię dziecku jakiś limit, jak mu czegoś zabronię, czy jak ukaram, czy cokolwiek, to ja jestem jakąś okropną matką i znęcam się nad tym dzieckiem. Naprawdę, dla mnie to, wiecie, było takie ekstremistyczne, a w życiu nie jest tak, że jest wszystko tylko białe i czarne, tylko czasami jest zielone, różowe, fioletowe i szare, a więc tak to u mnie wyglądało, bo ja miałam takie wrażenie, że o, życie już i tak nas przejechało i tak już jest ciężko, to co ja jeszcze będę, słuchajcie, i sobie, i temu dziecku dokładać. I tak sobie z Aleksem <laughs> żyliśmy bez jakichkolwiek limitów, granic i tak naprawdę, no, Aleks był takim dzieckiem, który robił co chciał, on mi się chował w sklepach, pod półkami i bawiło go to. I ja tak naprawdę nigdy go za to nie ukarałam, bo miałam takie wrażenie, że o, no na pewno tak robi, bo to, bo tam, to siam, to tak starałam się cały czas wytłumaczyć to dziecko, a W żadnym momencie nie tłumaczyłam siebie, że hej, postaw mu limit, nie wolno tak i koniec, kropka. I nie musisz się mu tłumaczyć, dlaczego nie wolno się chować w sklepie. No po prostu nie, stop, koniec, kropka. Nie potrafiłam <laughs> wtedy jeszcze tak zrobić i no nic, człowiek tak naprawdę uczy się całe życie i ja również całe życie uczę się być mamą. Zawsze przede wszystkim zależało mi i cały czas mi tak naprawdę zależy oczywiście, żeby moje dzieci miały do mnie takie, wiecie, 100-procentowe zaufanie, aby nigdy, przenigdy nie bały się po prostu przyjść do mnie z jakimkolwiek problemem. Nieważne jaki był ten problem, ja bym chciała, żeby moje dzieci miały, wiecie, takie 100-procentowe zaufanie do mnie, żeby wiedziały, że mogą na mnie liczyć. I tak naprawdę przez te wszystkie lata z takim przekonaniem wychowywałam te dzieci, razem w sumie wychowywaliśmy, ale przyznam się tutaj jeszcze, że z moim mężem w pewnym momencie jedyne konflikty, jakie mieliśmy, to były właśnie o wychowywanie dzieci i o tej mojej nadmiernej wyrozumiałości, dlatego że dzieci często już, wiecie, popychały po prostu nasze limity, a ja, wiecie, swoje jeszcze gdzieś tam dalej, dalej, nie, to jeszcze nie jest tak źle, jeszcze nie jest tak źle, nie, no to nie, przecież nie możesz jej ukarać, nie możesz jej, nie, no wiecie, no trudno, no żałuję, ja naprawdę i mój mąż już po prostu wychodził z siebie, aż ja, wiecie, tak naprawdę jak zaczęłam się leczyć i zaczęłam terapię z panią, to zaczęłam po prostu otwierać oczy na to, jak moje dzieci mają mało limitów w życiu i tak naprawdę to wcale nie oznacza, że są szczęśliwsze. Dlatego, że właśnie ja miałam takie wrażenie, że jak postawię jakiś limit dziecku, to daj Boga, będę złą mamą. Tak bardzo się tego bałam, tak bardzo nie chciałam, aby moje dziecko myślało o mnie źle. I myślę, że właśnie też wiele lat po prostu już bycia mamą i wiecie, tak naprawdę dorastania razem z moimi dziećmi pokazało mi, że dzieci, które znają i mają granice, są szczęśliwsze. Czują się bezpieczniej i mimo, że nakładanie tych granic jest ciężkie, niesamowicie ciężkie, to rezultat może być tylko i wyłącznie pozytywny potem. I dla niektórych to może być norma, bo ono przecież to jest normalne, że tak się wychowuje dzieci, każde dziecko powinno mieć limity, to jest dla jego dobra. Ale uwierzcie, że nie każdemu rodzicowi jest tak łatwo postawić limity. Ja byłam właśnie jednym z tych rodziców, którym było cholernie ciężko postawić jakikolwiek limit dla swojego dziecka. Aż doszłam do takiego momentu, że stwierdziłam, że ja po prostu muszę, bo się uduszę.
I oczywiście nie mówię tutaj, wiecie, o jakichś takich naprawdę traumatycznych karach dla dzieci, bo absolutnie nie o to tutaj chodzi. Weźmy sobie na przykład pod lupę ostatnie wydarzenia z mojego życia. Moja córka po prostu przeginała pałę, że tak powiem, już ostatnie długie tygodnie. No ale wiecie, ja jako dobra mama cały czas popychałam te swoje limity coraz dalej i te moje granice, że nie, no to dlatego, że to cały czas ją, wiecie, próbowałam czymś wytłumaczyć jej zachowanie, jej odzywki, bo to najbardziej mi przeszkadzało, to jak się niestety córa odzywała. I cały czas właśnie starałam się ją wytłumaczyć, aż któregoś dnia po prostu przelało mi się i stwierdziłam, że nie. Ja nie zasługuję na to, żeby ona się tak do mnie odzywała. Ona przede wszystkim nie ma prawa się do mnie tak odzywać. Ja nie mogę jej pozwolić, żeby ona na przykład się tak do mnie odzywała i pokazać jej, że to nie ma żadnych konsekwencji. Bo jak tak na to patrzymy, to zdajemy sobie sprawę, że no hej, no nie możemy pozwolić dzieciom myśleć, że mogą robić co chcą z drugim człowiekiem, w stosunku do drugiego człowieka i to nie ma żadnych konsekwencji, bo to nie jest prawda. Jak wyjdą do takiego, wiecie, prawdziwego świata i będą musiały się zderzyć z rzeczywistością i okaże się, że nie można, wiecie, traktować ludzi w przeróżny sposób i że te osoby Was jeszcze pogłaskają po główce i powiedzą, no nic się nie stało, Basiu, Kasiu, Dorotko, no nic, no trudno, no ty jesteś tu najważniejsza, twoje emocje się bardzo liczą. No niestety, no choćbyśmy chcieli, to tak nie będzie wyglądało ich życie i choć muszą wiedzieć, że dla mnie oczywiście ich emocje się liczą i nawet w momencie, jak stawiam te limity, to zawsze dyskutuję z dziećmi. I muszę Wam powiedzieć, że nie sądziłam, że moje dzieci w tak ekspresowym tempie będą w stanie zrozumieć te limity i powiem szczerze, że jakoś specjalnie im nie przeszkadzają. Ja nie zauważyłam, że moje dzieci były jakieś nagle mniej szczęśliwsze. Oczywiście dla Melisy wiele limitów jest bardzo frustrujących. No bo tak to jest, jak przez 5 lat waszego życia wiecznie Wam było wszystko wolno, bo nie oszukujmy się, ale u mnie niestety tak to wyglądało. No nie mówię oczywiście, wiecie, dzieci wiedziały, że nie dotykamy piekarnika, że nie wiem, nie wkładamy palcy do kontaktów, no ale to były już takie naprawdę limity zagrażające życiu, ale nie było takich limitów, żeby po prostu łatwiej nam się żyło. Wydaje mi się, że teraz właśnie te limity i granice, jakie tam mają dzieci, których wiedzą, że po prostu nie przekraczamy, nie o tyle, że wiecie, są dla nich bezpieczne, bo po prostu zagraża to i ich życiu, a po prostu sprawiają, że łatwiej nam się żyje. Wydaje mi się również, że takimi, wiecie, głównymi powodami, dla których ja nie stawiałam tak jasno dzieciom granic, bo mój mąż naprawdę wiele razy próbował i niestety ja miałam tutaj okropne podejście i nie pozwalałam ustawiać im tych granic. Ja mogłam się obrazić, że jak prawem on w ogóle dziecku czegoś zabrania, a więc uwierzcie, że on tutaj miał po prostu ze mną park rozrywki. Ale to, co chciałam powiedzieć, to, że wydaje mi się, że dla mnie ten proces wyznawania granic i limitów dla dzieci był tak bardzo trudny, dlatego że no właśnie ja miałam wrażenie, że jeśli jemu jej zabronię, to dziecko pomyśli, że ja go nie kocham. Wiecie, że ja chcę dać mu wszystko, co najlepsze, najlepiej więcej niż on w ogóle potrzebuje i wiecie, spełnić jego wszystkie potrzeby, no to nie do końca dobrze wpływa na dziecko. I wydaje mi się, że to pokazuje jeszcze bardziej dziecku tak, że on decyduje, że on rządzi, że mama mnie kocha, to przecież mama mi nie powie nie. A miłość nie ma tutaj nic wspólnego z kupieniem czegoś w sklepie czy zrobieniem czegoś, bo dziecko chce teraz i tu. Ale ja właśnie miałam to, że ta uległość moja była zdecydowanie motywująca taką bezgraniczną miłością do tych dzieci. W pewnym momencie mojego życia przed diagnozą na pewno brak tych granic u dziecka był niestety popchnięty takim świętym spokojem trochę. Powiem Wam, że były takie momenty, gdzie ja naprawdę psychicznie nie czułam się dobrze i bez wykraczania tych granic po prostu było mi prościej, wiecie? Dziecko chciało coś, to wiecie, dużo łatwiej jest powiedzieć tak, niż powiedzieć nie i musieć stawić czoła, wiecie, tej odmowie. Ja naprawdę wolałam powiedzieć tak, żeby po prostu nie mieć żadnego buntu, żadnego krzyku, żadnego pisku, żadnego rozczarowania nawet, wiecie? I wydaje mi się, że to też jest bardzo pozytywny aspekt mojego leczenia, dlatego że widzę po prostu i wszystko inaczej. Mam przede wszystkim siłę i chęć i przede wszystkim siłę, tak, do stawiania granic dzieciom, do tego, żeby one wiedziały, co im wolno, czego im nie wolno i teraz już, wiecie, nie boję się powiedzieć dziecku nie i nie boję się tego, co będzie naprzeciwko mnie, jak zareaguje dziecko. Po prostu wiem, że sobie z tym po prostu poradzę. I to, co jest ważne i czego się bardzo, bardzo nauczyłam, to, że jeśli kiedykolwiek, w jakiejkolwiek sytuacji wiesz, że powiesz dziecku tak i tak w końcu, wiecie, dziecko was o coś prosi, ty mówisz nie. Nie, nie kupię ci tego, albo nie, nie zostaniemy jeszcze 15 minut w parku. Mówisz pierwsze nie. No ale dziecko prosi, prosi, prosi. No i w końcu po tych prośbach, albo krzykach, albo buntach, albo płaczach, jak wolicie, powiesz mu jednak tak.
A więc jeśli Ty z tyłu głowy wiesz, że Ty możesz mu powiedzieć tak, to lepiej powiedzieć tak od razu, dlatego że po prostu, to tak moja terapeutka tłumaczyła, dajesz dziecku do zrozumienia, że możesz zmienić zdanie dla niego. Oczywiście trzeba mu pokazywać, że no, każdy może zmienić zdanie, ale nie cały czas. Nie tak, że cały czas mówicie dziecku nie, a później po tym, jak dziecko, wiecie, Was tak pomęczy trochę, to i tak mu powiecie tak. Jeśli wiecie, że nie ma problemu, lepiej zostać te 10 minut dłużej w parku, to powiedzcie po prostu tak, ale jeśli mówicie nie, no to później już się nie uginacie. Powiedzieliście nie, no to się trzymacie tego nie. Wydaje mi się, że właśnie tutaj chodzi też tak bardzo o brak konsekwencji. Ważne jest to, żebyście byli dla waszego dziecka autorytetem. I myślę, że właśnie ta uległość, która była u mnie ogromna, doprowadza do zatracenia tego autorytetu rodzica w oczach dziecka, a wydaje mi się, że to jest bardzo, bardzo ważne, żebyśmy my, rodzice, byli po prostu autorytetem dla swoich dzieci. Nasze dzieci powinny nas szanować, powinniśmy być dla nas autorytetem, powinniśmy być dla nich autorytetem. Ja tutaj oczywiście nie mówię, że nasze dzieci to wiecie, nic im nie powinno być, a my, rodzice, to w ogóle bogowie i nie popełniamy żadnych błędów, jesteśmy super idealni. Absolutnie nie, nie o to chodzi, ale chodzi właśnie o takie zdrowe stawianie dzieciom limitów, granic, dlatego że to może mieć tylko i wyłącznie pozytywny wpływ na Wasze i ich życie. Wydaje mi się też, że idealnie obudziłam się, <laughs> że tak powiem, z tego zimowego snu, dlatego że mam wrażenie, że mój przekochany i cudowny dziesięciolatek, który był zawsze w ogóle, wiecie, bezproblemowy, zaczyna niestety wchodzić w jakiś taki wiek, niby nie nastolatek jeszcze, ale już coś zaczyna się dziać, <laughs> słuchajcie. A więc tym bardziej ważne jest dla mnie teraz dawać tak dzieciom takie sygnały, że wszystkie akty, wszystkie rzeczy, które robią, mają konsekwencje. Wiecie, idealnym przykładem tutaj jest pas w samochodzie. Nie zapinamy pasów w samochodzie tylko po to, żeby przestrzegać prawa i tylko po to, żeby nie dostać mandatu, ale po to, żeby nam przypomnieć, że prowadzenie samochodu może w pewnym momencie być niebezpieczne. Taki pas samochodowy ma taką funkcję, wiecie, zlimitowania tych niedobrych rzeczy, jakie mogą się wydarzyć. Mimo że nie zawsze wsiadając do samochodu mamy wypadek samochodowy, to mimo wszystko zawsze zakładając pas, mamy z tyłu głowy, że gdzieś ten limit jest i że w razie jakby ktoś we mnie wjechał, to ja zrobiłem co mogę, żeby jak najbardziej ograniczyć to, co mogłoby się wydarzyć w razie właśnie wypadku samochodowego. I wydaje mi się, że właśnie z limitami u nastolatków czy takich starszych dzieci Jest tak samo, jasno powinniśmy właśnie im wyznaczyć, jakie są limity. Oni powinni znać te limity wcześniej i wiedzieć, co się stanie, jeśli tych granic nie będą przestrzegali i jeśli te limity zostaną przekroczone. Nie wiem, przykładem może być obcięcie albo zabranie kieszonkowego, czy dla takiego mniejszego dziecka konsekwencją może być skonfiskowanie zabawek. I ważne jest to, co ja tutaj właśnie zauważyłam, że dziecko musi wiedzieć. U nas to właśnie tak wyglądało. Dziecko wiedziało wcześniej jasno, co się stanie, jeśli. I wydaje mi się, że to jest najważniejsze, dlatego że nie ma takiego szoku, Boże, nic mi nie powiedziała i nagle jej odbiło i nagle zabrała mi zabawki, czy zabrała mi kieszonkowe, ale przecież nic mi nie powiedziała, ja nie wiedziałam, że to jest coś złego. A więc dlatego wydaje mi się, że ważne jest, żeby te limity były takie jasne i żeby dzieci wiedziały. Oczywiście to nie jest tak, że wiecie, raz dziecko wykroczy limit i od razu wszystko aplikujemy i zabieramy to, tamto, siamto. Nie, możemy powtórzyć dziecku raz, drugi, a nawet trzeci, jeśli wy chcecie. I mu powtórzyć, jak następnym razem zrobisz tak, to już po prostu przekroczysz ten limit, jaki sobie wyznaczyliśmy i koniec. Będziesz musiał niestety stawić czoła konsekwencjom, jakie za tym idą. Dlatego, że ja sobie zdałam sprawę, że ja mam prawo ukarać moje dziecko i to nie zrobi ze mnie złej matki. To po prostu jest część wychowania naszych dzieci i nie możemy ich tylko wychowywać, tak wiecie, super pozytywnie, bo właśnie niestety mam wrażenie, że jesteśmy bombardowani z każdej strony tym pozytywnym wychowaniem, jak ważne jest to pozytywne wychowanie, ale wydaje mi się, że wpadliśmy trochę w taką ekstremistyczną część tego pozytywnego wychowania, że okej, pozytywne wychowanie, jak najbardziej. Dla mnie cały czas liczą się emocje moich dzieci, cały czas liczy się dla mnie to, co myślą, to, co, wiecie, chcą robić i tak dalej. To nie jest tak, że ja jestem właśnie jakimś Bogiem, a moje dzieci nie mają absolutnie nic do powiedzenia. Wszyscy dobrze wiedzą, że nie tak to wygląda. Ale wydaje mi się właśnie, że wszędzie jesteśmy teraz tak bombardowani tym pozytywnym wychowaniem i tylko i wyłącznie tym pozytywnym wychowaniem i że wiecie, kiedyś to wychowanie było okropne i jak w ogóle nasi rodzice mogli nam stawiać jakiekolwiek limity, jakiekolwiek granice i że teraz to nowe pokolenie jest takie wyrozumiałe i wszystko tym dzieciom tak tłumaczy. No jasne, super, jak najbardziej. Ja też jestem, wiecie, z tych wyrozumiałych rodziców, ale nie wpadajmy w tą pułapkę tego pozytywnego wychowania, wydaje mi się, bo często my rodzice po prostu możemy się w tym zgubić. Bo oczywiście pozytywne wychowanie, czyli takie, wiecie, pozytywne rodzicielstwo, pozytywna dyscyplina. O, ale właśnie, nie Dyscyplina, to słowo tutaj jest dobre. To jest takie, wiecie, podejście do edukacji naszego dziecka oparte oczywiście na szacunku i jest tutaj taka edukacja oczywiście bez przemocy. Ja cały czas to będę powtarzała, bez żadnej przemocy. Oczywiście wysłuchujemy nasze dziecko, to jest bardzo ważne, mamy z nim dialog i my też odnosimy się do dziecka z szacunkiem, ale dajemy mu do zrozumienia, że nie może sobie robić wszystkiego. Mówię tutaj właśnie o tym pozytywnym wychowaniu, dlatego że mam wrażenie, że w momencie jak się zatracimy w tym pozytywnym wychowaniu, to często właśnie nie widzimy tego limitu dla nas, gdzie kończy się pozytywne wychowanie, a gdzie niestety, tak powiem, dziecko wchodzi nam na głowę. Dobrym moim zdaniem tutaj sposobem jest na przykład też wprowadzić reguły w formie pisemnej i nie ma w tym nic złego. Ja myślałam, że jak kiedyś wydrukuję jakieś zasady na lodówkę, to moje dzieci będą myślały, że to jak w wojsku i że nic im nie wolno. Naprawdę. Nie, nie ma nic złego, jeśli, słuchajcie, wydrukujecie zasady na lodówkę. Jeśli wasze zasady będą jasne i po prostu pozwolą Wam lepiej żyć. Oczywiście pozwólmy dzieciom być dziećmi. Moje dzieci mogą iść, uwalić się w parku, moja córka może zdjąć buty w piasku. Wiecie, nie przeszkadzają mi takie rzeczy. Ja też byłam dzieckiem, ja też się bawiłam w błocie i to są tylko, wiecie, materialne rzeczy, które można umyć, włosy można umyć pod prysznicem. To nie ma nic złego. Wolę, wiecie, żeby moje dziecko uwaliło się w piachu, czy w błocie, albo skakało w deszczu, ale żeby zawsze jak wchodziło do sklepu, mówiło dziękuję, dzień dobry, do widzenia, żeby odnosiło się do innych osób z szacunkiem. Jest to dla mnie bardzo, bardzo ważne, żeby potrafiło też w przyszłości radzić sobie w różnych trudnych sytuacjach, żeby miało tą taką umiejętność postępowania w życiu i żeby też w przyszłości potrafiła taka Melisa czy taki Alex postawić granice innym ludziom. Dlatego, że w momencie, jeśli ja nigdy nie postawiłabym im granic i ja pokazywałabym im, że oni są, wiecie, najważniejsi, oni mogą robić sobie wszystko, no to trafiliby kiedyś na kogoś może troszeczkę z mocniejszym charakterem, powiedzmy sobie, i ta osoba, no na przykład nie traktowałaby ich dobrze. No ale oni nie wiedzieliby, gdzie jest ta granica traktowania dobrze, a nie traktowania dobrze. Wiecie, wydaje mi się, że to jest też ważne, że stawiamy naszym dzieciom granice, żeby one później mogły postawić granice w swoich związkach, w szkołach, w pracy.
To jest to, że nie tyle, żeby dzieci sobie później radziły, ale żeby też nasze dzieci, które wiecie, dzisiaj są takimi niewinnymi dzieciaczkami, żeby one później postawiły granice, że jeśli na przykład moja córka jest w związku i coś jest nie tak, żeby ona postawiła granice, że nie, ja dalej niż to nie pójdę. Ja myślę, że byłam zawsze taką osobą, która mało miała tych granic. Moja mama była bardzo tolerancyjna, niesamowicie tolerancyjna, tak naprawdę do wszystkiego. No i nie oszukujmy się, naprawdę nie miałam jakoś za dużo granic. Ale oczywiście nie obwiniam jej za to, absolutnie nie. Wiecie, każdy wychowuje dziecko inaczej. Wydaje mi się, że też właśnie czasy inne, zamieszkanie inne i no i każdy po prostu podchodzi do tego inaczej. Ale miałam jakoś niesamowicie ochotę właśnie otworzyć się dzisiaj troszeczkę przed Wami. Dajcie mi znać, co Wy myślicie na temat właśnie pozytywnego wychowania, oczywiście dyscypliny dzieci, stawiania im granic, limitów, czyli może, ja nie wiem, mam wrażenie, że jakichś takich kontrowersyjnych dzisiaj rzeczy. Mam wrażenie też, że co kraj to inne wychowanie. Są dobre limity, dobre granice, ale też ważne jest, żeby rodzice nie przekraczali tej swojej mocy stawiania granic i żeby nie było tak, że o, już są dzieci, którym już w ogóle nic nie wolno, bo ja też znam takie dzieci, którym no aż za dużo nie wolno. Bo też takie dziecko no nie może się dobrze rozwijać i być szczęśliwym, jeśli wiecznie słyszy nie i wiecznie takiemu dziecku nic nie wolno. Wydaje mi się, że właśnie ważne jest, żeby znaleźć tutaj taki dobry jakiś środek, dobrą całość, żeby łatwiej nam po prostu było i nam, i dzieciom, żeby dziecko było szczęśliwsze, ale żeby wiedziało, że mając te granice, ono po prostu czuje się bezpieczniej. A więc dziękuję serdecznie za wysłuchanie mnie w tym dzisiejszym podcaście. Mam nadzieję, że milutko Wam tutaj ze mną było. Koniecznie dajcie mi znać na Instagramie, co właśnie myślicie na ten temat, a my słyszymy się już w kolejnym. To była Julka, a wysłuchaliście podcastu Przed 30.